No jednak jest.
Niepełnosprawny to pewnie dlatego. Panie profesorze, czy Kadłubek znał świętego Hieronima? Przecież to jest ze świętego Hieronima fragment ten, ale, ale być może to przypadek. Ja mam pytanie jeszcze. Czy w politycznej poprawności, w historiografii polityczno-poprawnej jest miejsce na rewolucję obie, francuską i, i bolszewicką? No a, a, a później uwagę mam jeszcze tylko drobną. Co do tego mazowieckiego i, i polskiego piekła, no to, to, to no myślę, że skoro pan przywołał to nazwisko, to ja warto, żebym ja przypomniał, że siedziałem z nim w jednej celi w drugiej połowie grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku i z głośników płynęły właśnie te oskarżenia o polskie piekło. Z głośników rządowych. I Mazowiecki protestował. Byłem świadkiem, jak gwałtownie protestował przeciwko używaniu tego pojęcia, które według niego polega, nie polegało na prawdzie, że było sprzeczne z, z, z prawdą o historii Polski. No i tym bardziej byłem rzeczywiście zdumiony, kiedy sam użył tego. No ale widocznie uznał, że, że sprzeciw-, sprzeciwienie się jemu właśnie to już, już <laughs> rzeczywiście jest choroba. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przepraszam, może wyjątkowo odpowiem od razu na pytania, a potem zbierę, zbiorę kilka. Przede wszystkim bardzo dziękuję, że zechciał pan przyjść na, na to spotkanie, bo to z świadkami historii, kiedy historyk ma do czynienia, to, to jest szczególny powód do wzruszenia. E, e, Oczywiście Kadłubek znał świętego Hieronima i badacze jego dzieła, znaczy mówię o Kadłubku, wyliczyli blisko y, chyba trzysta nawiązań do autorów antycznych, różnych, no nie, nie tylko rzecz jasna świętego Hieronima. Między innymi niedawno odkryto i przeanalizowano zawartość y, jednego z dialogów platońskich, y, w, przetłumaczonego na łacinę, bo Kadłubek nie znał greki, w, w dziele Kadłubka. Także to był chyba jeden z najbardziej oczytanych ludzi swojego czasu w Europie i, i bardzo dawał temu wyraz w swoim dziele. Także oczywiście świętego Hieronima znał. Czy jest miejsce na rewolucję w, w tej najnowszej wersji europejskiej politycznej poprawności? Nie, paradoksalnie nie. O ile ona była bardzo ważna jeszcze dziesięć piętnaście lat temu, francuska rewolucja oczywiście, jako podstawa liberté, fraternité, égalité, to jednak dostrzega się dzisiaj już ci współcześni, że tak powiem, włodarze Unii Europejskiej zagrożenia związane z hasłami rewolucji francuskiej, a konkretnie z jednym.
Fraternité. Fraternité oznacza w istocie braterstwo w narodzie. No, pamiętajmy, rewolucja francuska stworzyła nowoczesny nacjonalizm francuski, nowy typ nacjonalizmu republikańskiego. Ale był to nacjonalizm jak najbardziej ekskluzywistyczny. Francuzi byli lepsi, lepsi od innych, byli braćmi między sobą, a nie z jakimiś tam Niemcami, którymi pogardzali, czy tym bardziej jeszcze dalej na wschód położonymi e, jakimiś mieszkańcami. E, a więc e, to jest jeden z powodów. Drugi powód jest taki, że no, rewolucja no, nie, nie ustrzegła się, że tak powiem, swoich aspektów kolonialnych. I one są powodem do wstydu dzisiaj politycznie, że tak powiem, wykorzystywanego. No my akurat pamiętamy o tym przez pryzmat Legii Nadwiślańskiej wysłanej na Santo Domingo, <clears throat> ale chodzi o szersze zjawisko, że rewolucja nie była dość konsekwentna jakby w oderwaniu się, mówię cały czas o rewolucji francuskiej, od perspektywy kolonialnej. Przypomnę, Marks był akurat strasznym rasistą, wielbił kolonializm brytyjski, uważał, że trzeba tych dzikusów, Hindusów cywilizować, Murzynów, zresztą Rosjan też uważał, że trzeba cywilizować, że to Polacy powinni zrobić. Także, no, krótko mówiąc, z tego punktu widzenia nie, nie wszystko w rewolucji francuskiej się nadaje do wersji politycznie poprawnej. Osobnym zagadnieniem, tylko na marginesie dodam, bardzo ciekawym jest przewartościowanie rewolucji rosyjskiej w rosyjskiej, putinowskiej wizji politycznej poprawności rosyjskiej. To jest bardzo ciekawe, obserwuję to z bliska, nie będę się nad tym rozwodził, tylko powiem, że jest jedna formuła nowa ukuta. Wielka rewolucja rosyjska, która obejmuje od lutego siedemnastego roku czas aż do Stalina, do tej no, tak zwanej modernizacji lat trzydziestych. To była wszystko jedna wielka rewolucja rosyjska. I tak mamy to obowiązkowo pamiętać. Ostatnia uwaga związana z, no, z, ze świadectwem pana na temat Tadeusza Mazowieckiego w, w obozie internowania i polskiego piekła. Ja celowo podkreślałem, że ta formuła polskie piekło została wypowiedziana przez premiera Mazowieckiego, ale na pewno zinterpretowana i nadużyta przez publicystów wykorzystujących tę formułę w osiemdziesiątym, przepraszam, dziewięćdziesiątym roku. Być może jest tak, jak pan powiedział, że no, kiedy zobaczył sprzeciw wobec własnej polityki, uznał to za przejaw polskiego anarchizmu fatalnego. Natomiast pamiętajmy, że w jego otoczeniu byli tacy doradcy jak Marcin Król, którzy no, sami stwierdzają dzisiaj w, w, we wspomnieniach z tego okresu e, e, publikowanych, Skrzętnie wykreślał w każdym przemówieniu Mazowieckiego słowo naród, patriotyzm. Nie mogło być takiego słowa w przemówieniu premiera. I pisze o tym otwarcie Marcin Król, profesor Marcin Król, ponieważ obawiał się tego straszliwego stworu, jakim był w wyobrażeniu tej oświeconej elity ciemny Polak spod Jasnej Góry, prawda? Że, że ta ciemnota może zatriumfować, więc żeby ją okiełznać, trzeba nie wywoływać wilka z lasu, nie mówić naród, nie mówić Polska, patriotyzm, tylko nowoczesność, europejskość. No w takim środowisku, w takim otoczeniu jakby działał premier Mazowiecki, Panie świeć nad jego duszą.
A ja chciałam się zapytać o jeszcze jedno. Czy historycy biorą pod uwagę bardzo szczegółowe badania przeprowadzane na okre- w okresie te, tym, tym od czterdziestego piątego albo nawet wcześniej do, do dzisiaj, faktów, które są, y, okazują się zupełnie błędne i są przeinaczane? Na przykład Katyń był przez tyle wieków uważany za zbrodnię niemiecką. Potem się okazało, że, że jest to zbrodnia radziecka. Chociaż były, były dowody na to, że, na, na to, że to była zbrodnia radziecka, ale jest dużo więcej zarzutów wobec Polski o zbrodnie, które, które nie są zbadane w zasadzie, które są... Ostatnio słyszałam taką, taką audycję na temat Jedwabnego, w którym, w którym ludzie, świadkowie, nie, żyjący w tej chwili gdzieś tam w Kanadzie czy gdzie indziej, opowiadali o wydarzeniach i stwierdzili, że absolutnie to nie Polacy dokonali, tylko Niemcy. Także czy historycy biorą to pod uwagę, bo to jest bardzo, bardzo obszerna praca i, i trudna, ale jednak należałoby ją wykonać.
Dziękuję.
To może zbiorę trzy pytania i, i odpowiem. Proszę bardzo.
Można? Proszę, proszę. Dobrze, pan, pan najpierw, później pan. Proszę.
Panie profesorze, dziękuję bardzo za wspaniałą prelekcję. Ja chciałem nawiązać do pana wypowiedzi na temat y, kolonializmu. Tak się złożyło, że w dwa tysiące ósmym roku zwróciłem się do dwóch historyków, nie profesorów, tylko wiem, że byli z Wydziału y, History, y, Historii y, Uniwersytetu Gdańskiego. I mówię, proszę panów, nie było żadnej uroczystości w Gdańsku z okazji siedemsetlecia opanowania podstępnego przez Krzyżaków Gdańska. Odpowiedź taką, nie będę, będę się skracał. Proszę pana, Krzyżacy budowali drogi, zamki, wprowadzali kulturę. Moja odpowiedź była taka, zaraz, zaraz, proszę panów, to robili dla siebie. Moje pytanie jest, a co się stało z Prusami? Oni zostali sprowadzeni do nawrócenia Prus. To był moim zdaniem pierwszy wypadek w historii Europy kolonializmu, bo zakon niemiecki po wytępieniu, powiedzmy częściowym czy, czy jakimś wielkim Prusów zaczął sprowadzać kolonialistów niemieckich. Więc historia Prus to jest historia pierwszego kolonializmu i eksterminacji. Dziękuję.
I jeszcze pan tutaj.
Krótko. Panie profesorze,
Do mikrofonu.
panie profesorze, dziękując za jasny i wyrazisty wykład, zawsze to sobie cenię akademickie wykłady pana profesora, chciałem zapytać krótko. Niepodległość, suwerenność to jest bezdyskusyjne stwierdzenie. Natomiast pytanie moje jest następujące. Jak w tych zmieniających się tektonicznych zmianach geopolitycznych w Europie Zachodniej i nie tylko widzi pan naszą pozycję jako państwa i narodu?
I jeszcze może czwarty głos tam na końcu, tak? Proszę bardzo.
Nie, potem będzie jeszcze seria jedna, tylko tak.
Tak, później będzie następny, ale proszę, proszę bardzo.
Dzień dobry. Janusz Chromiec, siódme L O w Gdańsku. Może wpierw do pana profesora Mirosława Golona takie serdeczne podziękowanie za to, że I P N Gdański był współorganizatorem szóstych warsztatów akademickich, które mieliśmy okazję przeprowadzić, i serdecznie za użyczenie ekipy.
Gościa mamy, proszę.
A teraz do pana profesora Nowaka. Razem z młodzieżą siódmego L O byliśmy ostatnio na Białorusi. Ja akurat miałem dwa tygodnie. Byliśmy gośćmi w ramach wymiany z Polskiej Szkole Społecznej imienia Tadeusza Rejtana w Baranowiczach. I spośród nauczycieli jedna osoba z Polski mówiła dobrze po polsku, zaś reszta no tak troszeczkę mówiła po polsku. Szkoła polska. I nie uczą tam historii. Znaczy nie ma w programie historii Polski. I czy ośrodek prezydencki może zainicjować zmianę tej sytuacji, żeby młodzież polska na Kresach, mająca swoje aspiracje i chcąca przyjechać do Polski, uczyła się nie tylko elementów języka polskiego, ale również historii Polski. Czy to jest możliwe?
Dziękuję. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo za wszystkie ważne bardzo kwestie. Pierwsze, jakby najogólniejsze, czy historycy powinni reagować na zmianę stanu badań? No to tu jakby odpowiedź jest oczywista. Powinni, powinni przede wszystkim prowadzić badania, które zmierzają do, do, do prawdy historycznej. W przypadku Katynia był jasny polityczny blok dla tych badań.
właściwie uniemożliwiający ich skuteczne prowadzenie, bo dopiero z chwilą, kiedy Związek Sowiecki zaczął chylić się ku upadkowi, zaczęto w tej grze prowadzonej politycznie przez Gorbaczowa uchylać rąbka tajemnicy i dostępu do archiwów sowieckich, no bo ostatecznym potwierdzeniem zbrodni katyńskiej były rozkazy, które znajdowały się dla wojsk konwojowych, a potem w końcu sama decyzja biura politycznego w tej sprawie znajdują się oczywiście w Moskwie. One mogły być badane dopiero rzetelnie po roku osiemdziesiątym dziewiątym, czy zwłaszcza po dziewięćdziesiątym drugim, kiedy Jelcyn przywiózł kopię większości z nich do Polski. Natomiast już wcześniej na podstawie poszlak można było jednoznacznie wykluczyć odpowiedzialność Niemiec i wskazać odpowiedzialność sowiecką. Na tym polega badanie historyka, prawda? Natomiast czymś innym jest popularyzacja tych badań, walczenie z mitami politycznymi lub tworzenie nowych mitów politycznych. To nie jest zadanie tylko dla historyków. Otóż jak to wygląda na przykładzie Katynia, mogę przedstawić, przypominając jedyne badanie opinii publicznej, które zostało zrobione w tej kwestii świadomości zbrodni katyńskiej w trzeciej R P. W dwa tysiące siódmym roku przeprowadzono takie badanie, C B O S zrobił je na reprezentatywnej grupie społecznej tysiąca stu respondentów. Wykazało ono, że w dwa tysiące siódmym roku w najmłodszej grupie respondentów, czyli od osiemnastego do dwudziestego dziewiątego roku życia, czyli ludzie wychowani w trzeciej R P, czterdzieści procent nie wiedziało, kto kogo zabił w Katyniu. Duża część mówiła, że to Niemcy zabili, prawda, Polaków i padły odpowiedzi: Polacy zabili Żydów. Bo tego uczyła, powiedziałbym, polityczna poprawność trzeciej R P, prawda? Nawet może nie bezpośrednio, nie, w programie szkolnym było napisane, kto kogo zabił w podręcznikach już po dziewięćdziesiątym roku. Natomiast dzieci nie chłoną teraz historii z programów szkolnych, tylko z, no, z takiej, powiedziałbym, atmosfery, którą tworzą y, telewizja, internet, no wtedy jeszcze bardziej telewizja, dzisiaj bardziej internet. Y, I w tej telewizji zdominowanej przez przekaz Gazety Wyborczej T V N, no jakby płynęło tylko oskarżenie związane z drugą kwestią, którą pani podniosła, czyli Jedwabnego. Nie mówiło się o Katyniu, o Westerplatte, o takich rzeczach, tylko Jedwabne. W kółko powtarzano, aż to trafiło do podświadomości tych młodych osób. No Polacy, wiadomo, zabijają Żydów, no więc w Katyniu, no też pewnie Polacy zabili Żydów. No ale to nie ma nic wspólnego z pracą historyków, tylko z pracą propagandystów, którzy ją wykonują, no w pewnym sensie dobrze, można powiedzieć, z punktu widzenia zawodowego.
Ale historycy mogą upowszechniać swoje badania.
No to historycy właśnie powinni.
Także propagandziści nie powinni mieli nic,
W idealnym stanie tak jest, jak tak powinno być, jak pani mówi, ale niestety właśnie, żeby badania historyczne dotarły do świadomości powszechnej, potrzebne są, użyję, no, że tak powiem, radiotechnicznego określenia, potrzebne są wzmacniacze. Bo ja mogę mówić, ale jak zostanie mi zabrany mikrofon i mówię do sali tysiąca osób, to przestanę być słyszany, prawda? To samo jest z historykiem. Ktoś, który publikuje swoje wyniki badań w czasopiśmie historycznym o nakładzie pięćset egzemplarzy. Jeżeli nie napisze o tym gazeta, która ma pół miliona egzemplarzy, nie powiedzą w telewizji, nie będą powtarzali wielokrotnie, to nie dostanie się do świadomości. I tu właśnie jest miejsce na politykę historyczną. Potrzebna jest decyzja wspólnoty politycznej, że ten aspekt badania historycznego, prawdziwy, jest potrzebny do upowszechnienia, żebyśmy pamiętali o nim. Mam wrażenie, że teraz jest może na to szansa. Co do kwestii kolonializmu, tak, o tym właśnie chciałem powiedzieć, że niestety w tej europejskiej poprawnej politycznie pamięci jest miejsce na kolonializm narodów europejskich wobec obszarów poza Europą, a nie ma miejsca na bardzo ciekawe, ważne i dotykające naszego obszaru zjawisko kolonializmu wewnątrzeuropejskiego. I to dotyczy kolonializmu niemieckiego, ogólnie rzecz biorąc, którego ofiarami byli między innymi Polacy, nie jedynymi, ale jednymi z, z kilku ważnych. To dotyczy także kolonializmu rosyjskiego, bo słowo gułag absolutnie nie załatwia, czy hasło gułag nie załatwia tego problemu, bo odsyła wyłącznie do zbrodni komunistycznych, których największą ofiarą byli Rosjanie. Tu trzeba się zgodzić, Rosjanie byli zabijani w największej ilości w systemie sowieckim. Ale rosyjski imperializm, kolonializm miał za swoje ofiary całe narody i ma znowu niestety w przypadku narodu czeczeńskiego. I o tym się nie mówi, prawda? No, o tym się nie mówi, tak samo jak nie mówi się o kolonializmie tureckim, osmańskim w odniesieniu znów do krajów europejskich, wspomnianych przeze mnie Bułgarii, Rumunii, Turcji.
Do Ormian.
Germanizacja też była formą.
Tak, oczywiście. I tu za- zabawna, no, przygnębiająca historia. Mianowicie, kiedy pisałem drugi tom Dziejów Polski, opisywałem właśnie rzeź gdańska i sięgnąłem wtedy do różnych źródeł, w tym do współczesnych reakcji, jak Gazeta Wyborcza to opisywała. No, że nie było żadnej rzezi gdańskiej oczywiście, to miejscowa Gazeta Wyborcza Gdańska, prawda? Że przecież wyłącznie Krzyżacy zabijali Niemców.
Bo przecież byli tu Brandenburczycy, którzy wkroczyli tutaj na zaproszenie Władysława Łokietka. A więc w ogóle nie może być mowy o jakiejkolwiek winie krzyżackiej w stosunku do Polaków. Otóż jest to straszliwa kazuistyka, tak bym to najdelikatniej ujął, niezupełnie zgodna ze stanem badań, ponieważ akurat dla rzezi gdańskiej zachowały się źródła bardzo aktualne, bo już papież w tym samym roku potępił zbrodnię krzyżacką, w tym samym roku, w tysiąc trzysta dziewiątym, mówiąc o, na podstawie relacji Dominikanów tutaj z, z, z Gdańska, o ogromnej liczbie ofiar. Tymczasem no, Gazeta Wyborcza podała tam pięćdziesiąt kilka osób może zginęło, parę tych rycerzy, jakiś Łokietka i, i właśnie niewinni Niemcy, prawda, Brandenburczycy. No więc jest to zacietrzewienie ideologiczne politycznej poprawności, które prowadzi do zupełnego zerwania z prawdą historyczną. Akurat gdańscy historycy, profesor Błażej Śliwiński i inni, no najdokładniej to przeanalizowali, ja za nimi powtarzałem, że tak powiem, faktyczny, historyczny wymiar tego problemu. Natomiast niestety zafałszowanie propagandowe idzie tutaj.
Prusowie, gdzie są Prusowie?
Z Prusami problem jest delikatniejszej natury i niejednoznaczny, bo w likwidacji Prusów mają swój udział tak samo Polacy, Prusów i Jaćwingów. Tyle tylko, że ten sąsiad był wyjątkowo też uciążliwy. No, z kolei Prusowie ile swoimi najazdami Jaćwingowie zabili mniej lub więcej spokojnych mieszkańców polańskiej, polskiej, wszystko jedno jak ją nazwiemy, części państw piastowskich, no to czyni to zagadnienie skomplikowanym, ale nie, nie powiedziałbym, że tylko Krzyżacy są odpowiedzialni za wytępienie Prusów. Przez kilka wieków zajmowało się też tym rycerstwo polskie. I o tym też mamy prawo mówić. No to jest skomplikowany problem historii naszej. E, Sprawa następna, niepodległość w dzisiejszej Europie, w dzisiejszej sytuacji. No to oczywiście <laughs> temat morze i to w dodatku morze bardzo niebezpieczne, wzburzone, na które historyk nie powinien się udawać, bo nie ma żadnych narzędzi, powiedziałbym, żeby bezpiecznie żeglować. Ale ośmielę się powiedzieć tyle, że wydaje mi się, iż w obecnej sytuacji szanse Polski są paradoksalnie większe niż były kilkanaście czy kilka miesięcy temu, a to dlatego, że rzeczywiście wzburzone morze ogarnęło całą Europę wskutek moim zdaniem błędnych decyzji politycznych gerentów, liderów Europy Zachodniej, zwłaszcza tych z Niemiec i, i, i z Komisji Europejskiej.
Ale Polska, podobnie jak inne kraje naszego regionu, zachowała jednak jeszcze pewne elementy polityki państwowej. Elementy, które pozwalają jej bronić się przed niektórymi błędnymi, skutkami błędnych decyzji wspólnoty europejskiej. A ponieważ mamy, moim zdaniem, dzisiaj rząd bardziej wrażliwy na rację zdrowego rozsądku, tak bym powiedział w tej sprawie, no to jest szansa, że możemy się na tych wzburzonych wodach utrzymać trochę dłużej, ale sami się nie utrzymamy.
To jest właśnie problem.
Sami się nie utrzymamy i dlatego myślę, pierwszym naszym obowiązkiem jest szukanie wspólnoty którzy, tych, którzy znajdują się w podobnej sytuacji, którzy mogą się porozumieć.
Sami.
To są kraje Europy Środkowo-Wschodniej. To są właśnie Czesi, Słowacy, Węgrzy, Litwini, Łotysze, niezależnie od wszystkich podziałów historycznych, jakie mamy z niektórymi z tych krajów. Wiadomo, że czasem nam się jest nie najłatwiej z Litwinami porozumieć, są powody. Z Czechami też nie zawsze nam idzie najlepiej, najłatwiej wiadomo z Węgrami, ale cały ten region ma tyle, tysięczne ma powody, żeby dzisiaj współpracować jak najbardziej ściśle i wykorzystać lepiej swój potencjał, bo to wcale nie jest mały potencjał. Nie tylko kulturowy, ale gospodarczy i polityczny dzisiaj. To, że właśnie te narody nie powinny dać sobie wmówić tego polityczno-moralnego szantażu, którego używa Bruksela, że są winne kolonializmu, że mają ohydną twarz, że są gorsze. Nie, mamy szansę razem zbudować trochę bezpieczniejszy kawałek Europy i znowu nie po to, żeby się od Europy oderwać, tylko po to, żeby zmienić ostatecznie całą Europę, bo ten region też sam nie przetrwa. Albo przetrwa cała Europa, albo przepadniemy ostatecznie razem z Europą. Także my musimy się przejmować też tym szaleństwem, które robią Niemcy, które robią władze francuskie i szukać roztropnych Francuzów, roztropnych Niemców, bo są tacy. Nie wszyscy poszli na pasek Putina. Niestety wielu poszło na pasek Putina. Niemców i Francuzów, tych, którzy uważają, że alternatywą dla szaleństwa władz europejskich jest jedyny rozsądny człowiek w Europie, czyli Władimir Władimirowicz Putin. Niemała część prawicy francuskiej, niemieckiej idzie w tym bardzo niebezpiecznym kierunku. No to jest element tych właśnie wzburzon-, tego pejzażu wzburzonych fal, o którym pan mówił. Nie będzie łatwo, że tak powiem, surfować na tych falach, ale nie możemy odwrócić się od Europy i powiedzieć nasza chata z kraja. Najpierw oczywiście dbajmy o swoje bezpieczeństwo, szukajmy jego szerszej podstawy w regionie, współpracy regionalnej, a potem pomyślmy o Europie jako całości, którą no, też musimy próbować obronić i czy też odbudować na nowo na równych prawach z Francuzami, Niemcami, Belgami i innymi, którzy uważają się dzisiaj za panów Europy.
Szkoła polska na Białorusi nie uczy historii. To jest, przypomnę, skutek decyzji instytucjonalnych podjętych wspólnie przez ministra Sikorskiego i minister Hall. Decyzji, które skreśliły ponad sto, nie powiem dokładnie ile, ale na pewno ponad sto etatów nauczycielskich w szkołach polskich na wschód od Bugu. Ponad sto etatów nauczycielskich. Oczywiście historia w ten sposób została zlikwidowana. Dlaczego? No z oszczędności, co tam będziemy uczyć historii polskiej jakiś, jakąś, jakiejś tak zwanej Polonii tam. E, otóż myślę, że no niestety metodą odwrotną trzeba zmienić tę sytuację, to znaczy trzeba przywrócić etaty <laughs> nauczycieli historii, no, czy, czy przynajmniej jakąś formę wsparcia finansowego dla tych, którzy by historii tam uczyli. Czy jeździli na ochotnika z Polski w tym celu, ale przynajmniej no, mieli jakieś pokrycie kosztów związanych z wyjazdem i utrzymaniem za wschodnią granicą. I rzecz jasna w tej sprawie postulaty i petycje płyną do pana prezydenta. Ja postaram się na najbliższym posiedzeniu naszej, naszego zespołu, który się nazywa Zespołem Kultura, Tożsamość i Polityka Historyczna w ramach Narodowej Rady Rozwoju, ten postulat jak najbardziej przypomnieć, ale nie jest pan pierwszy, który o tym bardzo ważnym problemie mówi. Bardzo dziękuję za jego przypomnienie.